Zadanie z tematu własności liczb naturalnych. Mamy podane w zadaniu drugim, że resztą z dzielenia liczby 3945 przez 7 jest 4. I mamy podać trzy liczby naturalne, które będą większe od tej liczby a, czyli większe od 3945, których w podpunkcie a resztą z dzielenia przez 7 jest też 4. Tutaj możemy kojarzyć, że jeżeli mamy mieć na przykład liczbę podzielną na 7, to zawsze jeżeli wiemy, że jakaś liczba jest podzielna na 7, to jak dodamy do niej 7, to będzie ona też na 7 podzielna. Jak dodamy do danej liczby podzielnej na 7 na przykład 14, wielokrotność siódemki, to też ona na 7 będzie podzielna. I tak samo jest z liczbami, które przy dzieleniu przez 7 dają resztę 4, to one też różnią się o 7. Tutaj, żeby to sprawdzić, to najpierw wypisałam sobie, jeżeli ta liczba 3945 przy dzieleniu przez 7 daje resztę 4, to jeżeli byśmy dodali do tej liczby 3, to powinna być ona podzielna przez 7. No bo jeżeli jest reszta 4, no to oznacza, że jeszcze 3 brakuje, żeby była podzielna na 7. Więc jak dodamy 3 do tej liczby, to ona na pewno będzie na 7 podzielna. I teraz kolejne liczby, które będą podzielne na 7, no to będą większe o 7. Czyli jak dodajemy kolejno po siódemce, no to uzyskamy liczby podzielne na 7. I jak teraz chcemy uzyskać inne, których przy dzieleniu przez 7 będziemy mieć resztę 4, to po prostu do tych liczb po 4 dodajemy. Czyli te liczby to będą 3952 na przykład, do tej dodaję 4, czyli 3959 i do tej jeszcze dodam 4, no to będzie 3966. Więc to są wszystkie liczby, które przy dzieleniu przez 7 dają resztę 4. Wyciągnęłam to w ten sposób, że najpierw znalazłam taką, która się przez 7 dzieli, czyli od tej można odjąć 7, albo do niej dodać 3 i wtedy uzyskamy taką. Albo też można właśnie do tej liczby dodać 7 i uzyskamy też taką, która przy dzieleniu przez 7 jest równa 4. I znowu do tej dodajemy 7. I znowu do tej 7. I w ten sposób możemy szybciej te liczby uzyskać, ale tutaj Wam chciałam pokazać tak troszeczkę sposób naokoło, żebyście zobaczyli, że ten schemat, o którym mówiłam na samym początku, się sprawdza. Czyli jeżeli na przykład jakaś liczba przy dzieleniu przez 5 daje resztę 2, to jak dodamy do niej 5, to też ona przy dzieleniu przez 5 da resztę 2. I kolejne 5 dodamy, to znowu będzie ta sama zależność. No i jeszcze podpunkt B. Mamy podać liczbę, której resztą z dzielenia przez 7 jest 6.
No to jak tutaj mamy już te podzielne na 7, no to jak dodamy do nich 6, no to one przy dzieleniu przez 7 dadzą resztę 6. Czyli to do tej dodajemy 6, czyli to będzie 3954, do tej dodamy 6, to będzie 3961 i do tej jak dodamy 6, to będzie 3968. Czy można w jakiś inny sposób to wyciągnąć, nie wyciągając tych podzielnych na 7? No to jeżeli mamy na przykład tą liczbę i wiemy, że ona przy dzieleniu przez 7 daje resztę 4, a żeby dawała resztę 6, no to trzeba by było jej jeszcze po 2 dodać. Czyli na pewno też liczba 3947 przy dzieleniu przez 7 dawałaby resztę 6. I kolejne, do których będziemy jeszcze po 7 dodawać, to też będą tą samą własność wykazywać. Czyli tutaj też można by dopisać właśnie tą, że jak do tej dodamy 2, czyli 3947, to też mogłaby być tutaj jako pierwsza w podpunkcie B. No i widzicie tutaj, że też te, które przy dzieleniu przez 7 dają resztę 6, też one wszystkie różnią się o 7.